Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, to Ola Żelazo. Macie chwilę, żeby ze mną poćwiczyć, nawet jak teraz siedzicie, parę minut, żeby poczuć się lepiej i żeby dobrze wpłynąć na nasz kręgosłup. Zapraszam na 199. Żelazny Poranek, w którym razem z krzesłem zrobimy fajne ćwiczenia. Także na chwilę wstajemy i zaczynamy. Odwróć krzesło tyłem, oprzyj dłonie i wyciągnij się tak, żeby cały tułów, cała klatka piersiowa, głowa znalazły się między ramionami i robimy wklęsłość w naszym odcinku piersiowym, tak żeby klatka piersiowa dążyła do maty. Naciskamy nadgarstkami na oparcie krzesła, podciągamy pępek do kręgosłupa, nie pozwalamy, żeby zapadały się nasze dolne plecy, je wyciągamy, biodra ciągną nas do tyłu i zostajemy parę chwil. Zbliż delikatnie brodę do mostka, żeby nie nadwyrężać szyi. I to jest taka pozycja, którą w czasie naszej pracy róbmy jak najczęściej. Możemy się oprzeć albo na krześle, albo na biurku. 5 oddechów w niej wytrzymujemy i z wdechem przechodzimy do stania, odwracamy krzesło. Dobrze jest te ćwiczenia robić boso albo w skarpetkach. Połóż nogę na siedzisku i z wydechem skręć się, zahaczając dłoń o zewnętrzne udo, drugą oprzyj na kości krzyżowej i ściągnij miednicę w dół. I teraz kolano naciska na dłoń, dłoń na kolano, tak żeby biodro, żeby całe udo było przedłużeniem biodra, żeby nie schodziło się do wewnątrz. Oddal barki od uszu i to są ćwiczenia, które mają doskonały wpływ na nasze dolne plecy. Obowiązkowe, kiedy dużo siedzimy. Z wdechem wyciągnij ramiona i z wydechem zmieniamy nogę. Drugą nogę stabilnie kładziemy na siedzisku. Jesteśmy stabilni w tej pozycji, zahaczamy dłoń o udo, drugą ręką ściągamy kość ogonową i ponad barkiem patrzymy do tyłu. Naciskamy na udo dłonią, udo naciska na dłoń, taka przeciwległa praca. Patrzymy do tyłu i wydech, wdech i wydech. Z wdechem wracamy do centrum, wyciągamy ramiona i siadamy na krześle. Usiądźmy na krześle, rozszerzmy nogi szerzej niż krzesło i zróbmy skłon, tak żeby głowa mogła spaść swobodnie. Złapmy się za łokcie i poczujmy fajne rozciąganie naszego kręgosłupa. Pozwól głowie swobodnie opaść, oprzyj się na całych stopach i oddychaj.
Prawda, że same przyjemności? Dzisiaj właśnie taki jest cel, żeby dać odprężenie naszym dolnym plecom w czasie pracy. Z wdechem wyciągnij się, ale tak, żeby plecy teraz były wklęsłe, jak najbardziej wyciągnięte i z wydechem przejdź do siedzenia. Usiądziemy sobie teraz na przedniej części krzesła, wyciągniemy jedną nogę ustawiając na zewnętrznej krawędzi, przednią nogę ustaw na palcu i wyciągnij ramiona. Uproszczona pozycja wojownika, która pięknie tutaj otwiera naszą górną część tułowia i ładnie rozciąga biodra. Spójrz na przednią dłoń i teraz poczuj się jak prawdziwy wojownik, wojowniczka. Oddal barki od uszu. Wdech, wydech z wdechem. Odwróć obie stopy na zewnątrz, odepchnij się od jednego uda, od drugiego. No tutaj warunek jest taki, że lepiej przyjść do pracy w spodniach, bo w spódnicy to nie zawsze się udadzą te wszystkie ćwiczenia, ale przynajmniej część z nich. Dobra, druga strona. Doklej tylną stopę, zewnętrzną krawędź, przednia noga ustawiona na palcach. Jeśli jesteśmy niżej, to możemy oprzeć całą stopę. Wyciągnij ramiona, uwypuklij klatkę piersiową, spójrz na przednią dłoń. I trwamy. Rozciągamy, wyciągamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech z wdechem. Wróć do centrum. Połóż lewą kostkę na prawym kolanie i zrób skłon, tak żeby brzuch położyć, klatkę piersiową nad nogą przenieść do przodu. Opuść dłonie, nie napinaj szyi. Weź wdech. To, co teraz czują biodra, to są naprawdę same, same przyjemności i dajemy im dużo, dużo mocy i energii do dalszego czasu siedzenia na przykład. Zmieniamy stopę, druga kostka na kolanie, wyciągnij się i wydech, wdech i wydech, przenieś dłonie do przodu. Jak czujemy, że możemy zejść trochę głębiej, to opuszczamy jeszcze głębiej ramiona.
To są w ogóle też takie ćwiczenia, które wykonujmy w pracy jak najczęściej właśnie dla takiego rozluźnienia. Wszystkie skłony, gdzie opuszczamy głowę, są bardzo pożyteczne. Dobra, jeszcze jedno ćwiczenie, już ostatnie na dzisiaj. Siadamy na końcu siedziska i skręcamy się, zahaczając o oparcie, upewniając się, że kolana są w tej samej linii. I znowu coś, eliksir dla naszego kręgosłupa, te skręty, ta dbałość o barki, ta dbałość o to, żeby oba pośladki były dociśnięte, ta dbałość o symetrię naszego ciała. Właśnie to wszystko robimy. I z wydechem wracamy, zahaczamy dłoń o kolano, drugą ustawiamy na siedzisku, opuszczamy biodro, patrzymy na kolana, czy są w jednej linii, dociskamy obie stopy, bierzemy wdech i wydech. Wdech i wydech. Z wdechem wróć do centrum. Wstań od krzesła i to, co możemy zrobić najlepszego dla nas, to właśnie jak najczęściej wstawać, zrobić sobie może obchód wokół krzesła, pójść po szklankę wody, tak żeby jak najwięcej się ruszać, bo w naszej pracy, w naszym stylu życia najważniejsze są zmiany pozycji ciała, czyli im bardziej się ruszamy, tym dla nas lepiej i zdrowiej. Życzę Wam, żeby zawsze znaleźć okazję na to, żeby się ruszać i żeby o tym nigdy nie zapominać. A ja już dzisiaj bardzo dziękuję i możemy powiedzieć nasze dwa magiczne słowa. Czy Wy jesteście gotowi? 3, 2, 1. Mamy to! Woo, woo, woo! Dziękuję Wam bardzo za 199. Żelazny Poranek. Co to będzie na następnym Żelaznym Poranku? Jeju, będzie rocznicowy. Ja się już nie mogę doczekać. Co będzie, a Wy? Zostawcie mi komentarze, czy ćwiczycie w czasie pracy, czy krzesło wykorzystujecie do Waszych ćwiczeń. Na moim kanale YouTube znajdziecie wiele właśnie takich propozycji ćwiczeń przy biurku. Wszyscy mamy być aktywni i ja znajduję rozwiązania na wszystko razem z Wami. Dzięki za dziś i do zobaczenia na macie, na krześle, na trawie, na kolejnych treningach. Buziaki. Mua! <laughs>